Można? No to dobrze. No na siedząco. Nie ma bezpośrednich oferentów. Otwieramy przetarg na remont pałacu w Roźwienicy. Wymiana stolarki okiennej. Zamawiający przeznaczył na zamówienie kwotę trzysta czterdzieści trzy tysiące trzydzieści cztery złote i jeden grosz brutto. Przetarg przeprowadzi komisja w składzie Franciszek Liczka w mojej osobie, Marian Gdula i Marek Czarniecki. W wymaganym terminie wpłynęło trzy oferty. Przystępujemy do otwierania ofert. Oferta numer jeden według kolejności wpływu. Dobra. Oferta numer jeden. Gwarancja ubezpieczeniowa. Przedsiębiorstwo wielobranżowe WOMA. Magister inżynier Marek Wołowiec, trzydzieści, dwadzieścia pięć, bo to tak, dwadzieścia pięć sto szesnaście Kielce, ulica Ściegiennego dwieście dwadzieścia jeden. Cena oferty brutto trzysta trzydzieści jeden tysięcy sześćset dwadzieścia jeden złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. trzysta trzydzieści jeden tysięcy sześćset dwadzieścia jeden złotych i pięćdziesiąt trzy grosze.
Okres gwarancji.
Kryterium, termin płatności, okres gwarancji liczony w miesiącach osiemdziesiąt cztery miesiące. Dobrze. Oferta numer dwa. Przedsiębiorstwo remontowo-budowlane Agat, spółka z o o, ulica Chrzanowskiego dwadzieścia trzy B, osiemdziesiąt siedem sto Toruń. Cena oferty brutto siedemset piętnaście tysięcy dwadzieścia siedem złotych i siedemdziesiąt osiem groszy. siedemset piętnaście tysięcy dwadzieścia siedem złotych i siedemdziesiąt osiem groszy. Okres gwarancji w liczbie miesięcy sto dwadzieścia miesięcy.
Gwarancja gdzieś tu była chyba. O, jest. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa chyba, bo w skrócie. Osiedle Mastalerze sto dwadzieścia siedem złotych i czterdzieści pięć groszy. sześćset osiemdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia siedem złotych i czterdzieści pięć groszy. Okres gwarancji wyrażony w miesiącach sto dwadzieścia miesięcy. Nie wiem, czy jest. Dobrze.
Ostatnia kartka Badiu.
Gdzie to?
Tak, przelew jest potwierdzony elektronicznie.
O, jest potwierdzenie pracy, tak jest. Jest gwarancja. Dobrze. Dziękujemy. Na tym zakończenie, zakończono otwarcie ofert. I zapraszamy do następnych przetargów do składania ofert. Dziękuję bardzo.